W weekend policjanci wspólnie z pracownikami inspekcji sanitarnej sprawdzili, jak do obostrzeń sanitarnych, a przede wszystkim do obowiązku zakrywania ust i nosa maseczkami stosują się klienci i pracownicy słupskich punktów handlowych. W sumie skontrolowali ich ponad 70, nałożyli 17 mandatów karnych i sporządzili 2 wnioski o ukaranie do sądu. Jak zapewniają funkcjonariusze, zdecydowana większość osób robiących zakupy stosowała się do obostrzeń. Rygor sanitarny w punktach handlowych był przestrzegany i kontrolowany przez ich pracowników. Policjanci w związku z łamaniem obostrzeń sanitarnych interweniowali w weekend w sumie w ponad 100 przypadkach. 94 osoby ukarali mandatami, sporządzili 5 wniosków o ukaranie do sądu i pouczyli 2 osoby. W listopadzie w związku z naruszeniem przepisów dotyczących COVID-19 nałożono 921 mandatów, sporządzono 29 wniosków o ukaranie do sądu i pouczono 21 osób. Przypomnijmy, że za niestosowanie się do obowiązku zasłaniania ust i nosa możemy dostać mandat w wysokości nawet 1000 zł. Policja może też skierować do sądu wniosek o ukaranie, a o rażącym łamaniu przepisów poinformować inspektora sanitarnego. Kara nałożona przez tę instytucję może wynieść nawet 30 tysięcy złotych.